Hej, hej, hej! Witam Was, kochani, serdecznie w najnowszym odcinku z gry State of Decay.
Ała, co ty
Tak, ostatnio mówiłam Decay, mój mąż mówi Decay, a mój syn jeszcze inaczej, Decay, więc jak kto woli. I kochani, dziś mam dla Was taki plan zajęć.
Wstanie. No i paliwko się przeleje elegancko.
Zobaczymy sobie walkę z zombiakami. Są różne rodzaje zombiaków, od zwykłych żywych trupów po gigantyczne kreatury, które mają siłę równą Hulkowi, jak my się to śmiejemy, a także toksyczne, obleśne grubasy, plujące gazem trującym, który osłabia nasze i zdrowie, jak również wytrzymałość. Zajmiemy się fabułą gry, czyli ocaleniem jednej osoby z naszej drużyny, która została zarażona przez wyjątkowo wytrzymały rodzaj zombiaka, który charakteryzuje się ciemniejszym odcieniem skóry i krwiście czerwonymi oczami. Warto je ubijać, bo pozostawiają one woreczki ze skażoną próbką krwi, co z kolei stanowi bazę do wyprodukowania szczepionki i właśnie ją podamy naszej sojuszniczce. Ponadto na mapie występują charakterystyczne punkty z czerwoną czaszką i jest to serce plagi, gdzie rozprzestrzenia się zaraza.
Dużo też masz?
Jeśli jest ich kilka na mapie i warto je, kochani, zlikwidować, bo zyskujemy dodatkowe itemy, oczyszczamy i odkrywamy nowe lokacje, no i zyskujemy oczywiście doświadczenie. Zobaczycie, jak wygląda likwidacja takiego serca na poziomie jakby startowym, gdzie nasza postać jest uboga w jakiekolwiek perki czy samo wyposażenie, a walka z plagą za pomocą granatnika i paru dodatkowych umiejętności. Jest soczyściej, jest szybciej i przede wszystkim lepsza zabawa. To tyle ode mnie, kochani. Zapraszam na odcineczek i życzę Wam miłej zabawy. Pa, pa!
Naprawiam auto.
Dobrze.
Coś tu jest, czy nie?
Sprawdźmy. Auto.
Ale jakie? Wow.
Ty.
Ma mało paliwa, ale jest w idealnym stanie.
Poczekaj, poczekaj.
Zobacz bagażnik. Większy ma. Ty, to może tamto zostaw. Poprzekładamy rzeczy i weźmiesz te.
Zaraz, zaraz. Już, już. Powalczę trochę.
Dobra, ja stąd wezmę.
This is a load and a half. I'm out of ammo for this.
Okej, zatankowane w miarę. A, fajne.
Powiem wam tak, tutaj nawet te miejsce olejecie, znajdziecie o wiele lepsze bazy, gdzie będzie o wiele więcej tych facilities, tych takich, że tak powiem,
This blood plague is only getting worse.
Hang in there. We're not done with you yet.
miejsc do rozbudowy różnych
Got it?
Do you really think this will
działów głównych.
Jest!
work?
Jak to zrobiłaś?
I
Wstrzyknęła jej, widziałeś?
I'm definitely feeling a lot.
no, o super.
We saw what was needed to save one of our own, and we made it happen.
Ja dostałem punkty jeszcze dzięki temu.
That kind of mindset is crucial if we're going to keep surviving out here on our own.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale do waszej bazy będą przychodzić ludzie różni, nie? O różnych umiejętnościach. Nie przyjmujcie byle kogo. Starajcie się przyjmować najbardziej wartościowych, o różnorakich tam,
Tak, tak, no.
I want a world where nobody has to endure what we just went through.
o różnorodnych tam właściwościach, nie?
Jezu, Gaba, jak ja ci dziękuję.
And that starts by making this town safe for us and anyone else living here.
Ja ci później wytłumaczę, Jojo. O Boże.
Że te plag się przydało, tak?
I saw a
Ta ilość tych plag się
Tak, tak,
screamer as I came into town.
przydała, tak?
tak, tak.
They always have a lot of zombies around.
No, jak są te plagi się pojawiają na mapie, to warto je zbierać, nie?
Seems like a good place to start.
Warto je tego mieć, jak widzisz zresztą w zapasie dużo, nie?
I tu w lewo.
W lewo, tak?
Tak. I tu też w lewo. I prosto. Cały czas. Tak, tak jest.
Am I the only one who thinks this might be crazy?
They need help. I think we gotta do this.
Z zewnątrz jest dużo.
I don't think so.
Oh shit, someone needs a hand.
Almost out of that.
Don't let that one get you. Infected.
Hey there. We're seeing a lot more plague Zeds lately.
I tell you, it's that new plague heart growing nearby.
I don't think I'm hurting it very much.
Chuj heart, what you say?
I think it's almost down.
Energia mi schodzi, kurwa.
This plague heart can't hurt us anymore.
Don't think that's gonna happen.
Iha!
Hey, new neighbor. Want to meet up and do some business?
I better watch out for plague zombies. I need to rest. There goes the door.
I can't keep doing this. This one's locked. I do not want to be in here for long. Fire in the hole! I think it's hurting. Can't let up now! This plague heart is history!
Time to reload. That was my last magazine.
Jesteś?
Tak. Już jestem.
George, nie przeszukuj tutaj niczego.
Kurde, ile tam jest?
No, my to przeżyjemy? Tu wkoło domku też są.
Przeczekamy. Zgaś światło. Nie ruszaj się.
Tam, tam.
Nie mam ammo, nic, nie.
A jakie potrzebujesz?
Czekaj, mam. W pistolecie mam pistolet.
Ale jakie? Na jakie ammo?
Dziewiątki.
To tutaj rzuciłem parę sztuk.
Ja, dzięki.
Stoją zaraz dwa auta, wiesz?
Tutaj jedno jest zniszczone, a drugie też jest do niczego. Trzeba naprawić.
No. I poświęć. Jaki czad w ogóle, jak to wygląda. Pierwsze osoby brakuje, nie?
No, tam horda idzie.
Może coś będzie do naprawy auta. W ogóle są ludzie jacyś.
No to chyba jakaś moja ekipa tu jest.
Ale tu masz... No to oni mają zasobów tutaj pełno dla ciebie. Chodź tu. Masz tyle skrzynek, może się znajdzie jakaś
That's not ugly.
You can come in, but watch yourself. Well, it's something.
Careful. That guy's nearby.
Na razie są tacy neutralni do mnie, więc...
My day gets a little better.
Mam.
No.
Oh yeah? Give me a fight like that every day.
Somebody's parents didn't raise them right, and that's all I'm saying about that.
I'd rather get eaten than infected by stupid.
We got a problem over here. Could you folks help us out?
Ty prowadzisz.
Zaznaczyłam to, widzisz?
Tak.
Musimy wyjść.